Witajcie serdecznie. Zapraszam dzisiaj do zaśpiewania i zatańczenia wraz ze mną naszej piosenki o małpich przygodach. Zamieniamy się w małpki i jedziemy do dżungli.
W dżungli, w dalekim kraju, w małpim, zielonym gaju, mieszkały cztery małpki śmieszne, małe, rude i pocieszne.
I małpki. I liczymy małpki. Buźka. I obracamy się. Uwaga, wyliczamy małpki. Pierwsza
Pierwsza podskakiwała, druga trzecią drapała.
i druga. I wcinamy.
Gdy trzecia smaczny orzech jadła, czwarta małpka z drzewa spadła.
Ojej! Łapiemy się za głowę.
O rety, rety, co za los!
I za nos.
Małpka potłukła sobie nos, oj, oj! A pod drzewem tygrys zły szczerzy ostre kły.
Uwaga! Krrr. Obracamy się. I do małpki.
Małpko, proszę nie zwlekaj.
I uciekamy z nią.
Małpko, szybko uciekaj.
I skaczemy.
Małpka wysoko podskoczyła, w wielkich liściach się ukryła.
Dziękuję bardzo. Do zatańczenia.